Cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z Minecraft w trybie normalnym. Co my tu mamy? Nie wiedziałem nawet, naprawdę. Ja was teraz nie kłamię. No i idę po crafting table. Jak pamiętacie, ostatnio przeniosłem się do wioski villagerów i mieszkam w jednym z domów. Ej, tu są dwie wioski chyba. Ha, ciekawe. Drugą też odwiedzimy, ale jak zrobię tabliczkę, to napiszę, że to mój dom. No i ja idę po te rzeczy. Widzimy się na miejscu. Po drodze jeszcze stanąłem. Właśnie teraz. I... A nie, potem upiekę ziemniaka. Ona... Tak, można. A na razie zjem chleb. O, ale pożywny. I jestem już cały najedzony. I zaraz będę. Dobrze, jesteśmy na miejscu. Chwileczkę szukałem tego miejsca. I biorę tak naprawdę crafting table. Drzwi. I idę stąd. Jeszcze tą owcę wezmę. O nie, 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 nie! Myślałem, że do wody wskoczę. Nie zauważyłem, że to tak. No. O, dopiero zauważyłem, że te bąbelki to słychać, jak się przebijają. Oje! Trzeba nabrać powietrza. Widzimy się w wiosce. Jestem już w wiosce villagerów. Z powrotem. I idziemy do mojego domu. Dobra, idę jeszcze dwa wykopać cobblestone'y. Tak naprawdę stąd mógłbym wziąć z tej wioski już, ale nie będę im brać.
O, złoża rudy były. To też kiedyś będziemy kopać tę, tą rudę. I tu jakby coś, nie będę się bawić w endy i inne. Po prostu gram w Minecrafta, survival robię. No, tylko że trafiłem na wioskę villagerów. Teraz pójdę wykopać trochę węgla. Widzimy się na miejscu, tam koło mojej starej bazy. Albo nie. Czekaj, przecież chyba można drewnem palić. Mogę palić drewnem? Deskami? Dobra. O, i już pochodnie są. No, jak się trafiło, fajnie. Dobra, idę zrobić nowe narzędzia. O ty! Dobra, pierw się pobijemy. O! O ty, o ty! I już. W następnym odcinku wymienimy nasze narzędzia. No. A na dzisiaj to już chyba koniec. Wszystko. Bo jeden odcinek to jedna noc i dzień. Jeden dzień. No. I tak mm, już mam ten dom zrobiony, tylko tabliczkę zrobię jeszcze. To na odcinku kolejnym o żelazny golem. Siema. O, kotek. Kotku. Dobra, ale to już tak naprawdę na kolejny odcinek. Be- o, dobra. Tutaj też będę. No to pa, widzimy się w następnym odcinku. O, fajnie.